Cześć, witajcie! Nowa seria konkursów na mojej stronie właśnie się rozpoczęła. Jak wiecie, trochę stresowałam się tym, jak zostanie ona przyjęta, co o niej pomyślicie i czy w ogóle Wam przypadnie do gustu. Pod względem ilości zgłoszeń, jakie były pod tym konkursem, domniemam, że rzeczywiście ta jakby seria konkursów na mojej stronie jest przez Was dobrze przyjęta. Z tego miejsca serdecznie dziękuję Pani Oli, która jako pierwsza oferowała swoje usługi, czyli do wygrania w tym miesiącu był bon na wykonanie zabiegu pielęgnacyjnego na twarz właśnie z salonu urody Pani Aleksandry. Także wydaje nam się, że znaczy, jak dobrze wiecie, ja napisałam tam na stronie, że uważam, że jeśli chodzi o serię poznawania i wspierania lokalnych firm urodowych, to jest naprawdę moim zdaniem potrzebne i nie bez powodu zaczęłam konkursy od pielęgnacji twarzy, bo jak wiecie, żaden makijaż nie będzie dobrze wyglądał ani nie będzie dobrze się pięknie prezentował, jeśli nie będziemy mieli zadbanej twarzy, więc notabene konkurs idealny. Także serdecznie dziękujemy jeszcze raz Pani Oli i zaraz kogoś wspólnie wylosujemy. Dziękuję każdej z Was za to, że miałyście. Jestem troszeczkę inaczej ustawiona kamerą. W ogóle zwrócicie uwagę na to, że cztery bodajże panie są wypisane na innych kartkach, ale to tylko z racji tego, że pisałam te nazwiska tutaj u siebie. Wzięłam tam jakąś ilość tych zwykłych karteczek z domu i obstawiałam, że mi starczy, ale jednak o 4 mi zabrakły, także tutaj są te 4 panie napisane w innej kartce. Powiem Wam szczerze, że to znaczy wiecie, że ja się trochę stresowałam, bo nie wiedziałam, jak to Wam się spodoba, co o tym w ogóle pomyślicie. Także cieszę się, że taka ilość zgłoszeń się pojawiła, bo to jest dla mnie taka bardzo konkretna odpowiedź na to, że rzeczywiście ta seria może Wam się podobać. Jestem ciekawa tego, co pomyślicie o następnej propozycji, ale to już za miesiąc. Czekajcie, muszę sobie to tak wziąć. Poczekajcie.
Jest dzisiaj tak gorąco, że się normalnie rozpływam, słuchajcie. Przypuszczam, że macie podobnie. Moja twarz nie widziała dzisiaj makijażu oprócz przed chwilą pomalowania ust. Więc to, że się naturalnie świecę, to jest wynik tych temperatur, które panują. Ale wiecie, jak to jest. Jak nie ma ciepło, to narzekamy, że jest za zimno. <laughs> I tak zawsze wygląda. Mam nadzieję, że ten film uda mi się nagrać, bo właśnie widzę informację odnośnie tego, że zostało mi 5% baterii. <laughs> Także szybko, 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 bo nagrywam dzisiaj telefonem. Nie mam tutaj ze sobą aparatu. Dobra, lecimy z tym, słuchajcie. Bo bardzo by mi zależało na tym, żebyśmy już dziś poznali zwycięzcę pierwszego konkursu w serii Poznaj i wspieraj lokalne firmy urodowe. Także dzisiaj już jest 12. Do dzisiaj musimy ogłosić zwycięzcę. Mam nadzieję, że też na to czekacie. Okej. I ostatnia seria. Czekajcie, w którą stronę te nazwiska? W tą. Ok. I ostatnia seria wygląda tak. I czas na najprzyjemniejszą z chwil. Zaraz sobie wspólnie kogoś wylosujemy. Powiem Wam, że przez to, że udało mi się w poprzednich konkursach, które ja Wam fundowałam i ja byłam, powiedzmy, głównym organizatorem tych konkursów i fundatorem, to udawało mi się gdzieś tam, powiedzmy, większą ilość osób losować, że aż mi teraz jest szkoda, że tylko jedną osobę, ale ta osoba będzie na pewno bardzo zadowolona, będzie się bardzo cieszyła. Weźmiemy sobie kogoś tutaj może z samego dołu. Także niezmiernie mi miło poinformować, że pierwszą serię konkursów na moim kanale, w tym zabieg na pielęgnację twarzy z salonu urody pani Aleksandry, wygrywa, wygrywa, wygrywa może.
Pani Bernadeta Osińska. Serdeczne gratulacje dla Pani Bernadety. Niestety nie miałam przyjemności poznać, także niemniej serdecznie Pani gratuluję. Mam nadzieję, że pielęgnacja twarzy będzie dla Pani dobrym i przyjemnym zabiegiem. Jestem wręcz tego pewna. Także dziękuję Wam, dziewczyny, jeszcze raz bardzo serdecznie za wzięcie udziału w konkursie i oczywiście serdecznie Was zapraszam już teraz do wzięcia udziału w następnym konkursie już za miesiąc. Trzymajcie się, może nie ciepło tym razem, trzymajcie się jakoś. Miłego i spokojnego wieczoru, popołudnia w zasadzie, bo nie wiem, kiedy film będzie publikowany. Trzymajcie się, nie ciepło, nasuwa mi się na usta, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się po prostu, pa.